Gaga gu gaga. Gugu. Gaga gi. Gu. Gaga ga. Ga.
Gaga gu gaga.
Gaga gu.
Sypa Grażyna, chłop za babę przebrany.
O Janusz, bądź tolerancyjny. Panowie się skuszą na bułeczkę.
Na, na paróweczkę, yy, masełkiem. Grażyna, masła nie wzięłaś.
Poszukaj w tej tyczce, zobacz, czy jest, a nie na mnie.
Nie ma, Grażyna, mówiłem weź masło, czym ja mam posmarować?
A gdzie ja to miałam zmieścić? Korniszony ci wzięła, mało tego.
A, ale bez masła, ale bez masła jak bez ręki, no.
Masło jest bardzo kaloryczne, a ty cholesterol masz wysoki. Zrobiłam to dla twojego dobra.
A, tam będziesz mi się masełka czepiać. Piotr cały czas je masło i jaki zdrowy z niego chłopak.
No zobaczymy, którym bokiem ci to zdrowie wyjdzie, jak nad morzem koszulkę zdejmiesz.
A propos morza, to mogliśmy w tej Polsce zostać, by się grilla zrobiło, a nie tam jakieś Ameryki, dziwolągi biegają.
Mówiłam ci już, bądź tolerancyjny.
Kurde, by się kartkóweczkę zjadło, białej kiełbaski by się zjadło. Dobrze, że parówki z Polski zabrałem, bo byśmy trawę jedli w tej Ameryce.
O, raz by ci się zdarzyło i wielkie halo, nie?
Grażyna, ty weź mnie nie denerwuj, kobieto, mówiłem, weź masło, by nie było tej kłótni, to nie, nie kaloryczne, kurde, się masełka będzie czepić.
Nie mam już do ciebie siły, rozumiesz?
A panowie tu dalej tak stać będą, ani me, ani B, ani kukuryku. Grażyna, powiedz im coś.